Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony STCMNM. Kontynuujemy serię Zagrajmy w Limbo. Patrząc tak na chaptery przed zaczęciem nagrywania, dowiedziałem się, że został ten chapter i samo przejście. Nie bójcie się, nie ma żadnego strasznego bossa na końcu. I mam lagi, to nie wiem, czy to teraz przejdę. Trochę to trzeba wyciągnąć. W lagach to jest o wiele trudniejsze niż normalnie. Czy spadnę na to? Nie! Co ja zrobiłem? Już wolę się ubezpieczyć teraz. O nie! Zapomniałem włączyć stoper. Przerwa chwilowa. Wracam z powrotem. Z lagami. No O Jezu! 4:00 rano, a ja jeszcze zadania chyba nie zrobiłem do szkoły. Trudno, zrobi się o 5:00. Zrobi się samo. I nie chcę nawet słyszeć takich komentarzy. Albo wiecie co, lepiej wam nie powiem, bo zaraz wyjedziecie z pretensjami. Więc wam nie warto mówić takich rzeczy, gdyż 70 youtuberowiczów uważa takie zjawiska za... nie powiem jakie. Więc dlatego nie mam takie wieloletnie, wieloletnie, co ja gadam. Kliknij tylko. Jest moc! Jestem koks. Już teraz nie wiedziałem, co powiedzieć. Teraz tylko tam to popchać. I wrócić. Zdążę! No pewnie, że zdążę. No! What the fuck? Wiecie co? Ja to kawałek utnę i jak będzie ta skrzynka tam w szczytowym momencie, to po prostu wznowię nagrywanie. Kontynuujemy w dosyć nietypowej pozycji i nie zdążyłem dobiec do skrzynki. Teraz tylko chycić ten przycisk, bo znowu będę się męczył z tym. Ja się modlę już, nie wiem jak wy.
Kontrol! Jest! Teraz tylko szybko dobiec i uniknąć bliskiego spotkania z piłą. Aaaa! Jest. Dobra. Co to jest? O Jezu! Myślałam, że podskoczysz, że jeszcze zdążysz, że kula w nodze to jeszcze żaden problem. Myliłem się co do ciebie. Zawiodłem się na tobie. Koniec. Jest. Tylko teraz nie zmaść. Uff. Trudne momenty. Teraz trafić w tą dziurę. Bez problemu. Czyżby to było przejście? O Jezu! Lepiej nie. O Jezu! Ja nie wznowiłem nagrywania. Przecież i tak. Dawaj, skocz! Uuu! I oto jest przejście z Limbo do normalnego świata. Niestety nie możemy tam wejść, gdyż naciśnięcie tego przycisku spowodowało to, że jak będziemy już blisko, także na wyciągnięcie ręki stanie się to. Zostaniemy zmieleni na popiół. Trzeba to tak zrobić, żebyśmy się po prostu w tą szybę, czy co to jest, Bóg wie, wbili. I to jeszcze stopami, nie głową, jak to nasza tradycja.
Dobra, może teraz. Myliłem się trochę. A może tak odczekam parę sekund. I dawaj! Końcowa sekwencja. Kontrol! Przeszliśmy limbo! Chodź! Chuck Norris! Is that you? How are you? Wyszliśmy z limbo. Yeah! Ciasteczka z Ikei mi się skończyły. Oj, dylemat jest wielki, bo nie wiem, co z Minecrafta nagrywać. Czy single player, creative, czy z kolegą jakiś serwer multiplayer. Jak ktoś to ogląda, niech mi doradzi. Proszę, please. Never to end like this. Nigdy nie myślałam, że to się tak skończy. No może jeszcze się zabił. To jest krew czy błoto? Bo sam w końcu nie wiem. On żyje czy nie żyje? Czy mi się tak wydaje? Czy on jest w tym miejscu co na początku gry, czy mi się tak dalej wydaje? Dawaj! Mam nadzieję, że już bez żadnych niespodzianek. Mam nadzieję, że się zmieściliśmy w czasie, bo nie włączyłem znowu stopera, ale mi to możecie wybaczyć, bo jest końcowy odcinek. Jest. A bo ja wiem, czy końcowy, widziałem bramę, no to końcowy. Nic strasznego nie jest na końcu, to się nie bójcie, już tę grę wiele razy przechodziłem. I teraz tylko wstań, otwórz oczy, otwórz oczy, bo nie chce mi się tego jeszcze raz przechodzić. Mówię coś do ciebie. No właśnie. Dobra, jeszcze się nagrywa, bo są lagi. Dobry znak. Jeżeli teraz się coś przerwie nagrywanie, nie zdzierżę, kurde. Dobra. Czy jest dalej nagrywanie, czy mi się tylko tak zdaje?
Dobra. <gasps> Nasza siostra! Mam nadzieję, że... Dobra, ja teraz nie steruję. A to stanął. Dobra, teraz do przodu. Nie reaguje. Skok, nic nie reaguje. Mam nadzieję, że tu larw głowiczek już nie będzie. Dobra, on sam chodzi. Jeszcze ten, to dobrze? <gasps> Siostra znaleziona, seria zakończona. No, ej, może byś coś tak powiedział. Jest tylko nie ma, ta gra jest jakaś. No, mów coś, mów coś, bo zombiska zaraz będą. I... Nie! Czy ja zginąłem?